Witajcie moi drodzy w odcinku z Timberborn. Tak, tak, czas najwyższy powrócić do kolonii naszych bobrów. Nie ukrywam, że od ostatniego odcinka nie za wiele pogrywałem w ten tytuł. Natomiast y, troszeczkę się zmieniło od ostatniego czasu. Y, nie za dużo, aczkolwiek zmiany są. Y, jak widzicie, powstało tutaj pole plus dwa gospodarstwa, dlatego że musimy zwiększyć troszeczkę przypływ żywności do naszej kolonii. Tutaj jeszcze jest w fazie przekopu taki kanalik. On będzie doprowadzał wodę tutaj aż pod tamę. I, i, i to chyba wszystko, jeśli chodzi o takie zmiany, które na szybko wprowadzałem. Tutaj sobie wyrównuję również teren, bo prawdopodobnie tutaj zrobimy sobie kolejną farmę, a docelowo tu prawdopodobnie to wszystko, te drzewa, w ogóle ta dzielnica tutaj zniknie, ponieważ będę chciał zrobić tutaj jeszcze mały taki przekop. Prawdopodobnie będziemy tu gdzieś próbowali magazynować wodę. Nie wiem, czy się to uda, bo niestety poziom wody myślałem, że wzrośnie bardziej, ale tak się niestety nie stało. I będziemy musieli prawdopodobnie jakoś inaczej sobie poradzić. Chciałem tutaj zrobić przekop, żeby puścić tędy elektrownię wodną, ale ta elektrownia prawdopodobnie będzie musiała powstać tutaj. Także to jeszcze jest, można powiedzieć, w fazie takiego planowania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki co lecimy tutaj z wyrównaniem tego całego terenu, z tym kanałem. Jak również poprowadziłem już tutaj drogę do kolejnych ruin. Będziemy sobie pozyskiwali stąd metal. Tutaj w tej dzielnicy, o której wspominałem niedawno, że prawdopodobnie zostanie zniszczona, póki ona jednak istnieje, będę musiał wybudować domy mieszkalne, tak żeby nasze boberki jednak miały gdzie mieszkać. To z tego powodu, że No, muszę mieć tą dzielnicę póki co obstawioną, chociażby ze względu na te drzewa, które tutaj rosną. No i teraz tak się zastanawiam, jakby tutaj puścić tą dzielnicę, żeby to miało tak ręce i nogi. Zobaczymy, czy to się uda zrobić w ten sposób. Tak, uda się. Hmm, chociaż nie. Nie do końca to będzie tak, jakbym chciał. Ale to nie szkodzi. Poradzimy sobie z tym. Zrobimy tutaj taki mały myk, że puścimy sobie tutaj o, po całości. Do tego dołożymy sobie schody tutaj. Albo nie. Schody możemy jeszcze sobie, o tak. Dołożymy pojedyncze jeszcze platformy tutaj, tak jak jest ten blok. Dołożymy kolejną. O właśnie, w ten sposób. Tak. I przerzucimy sobie od razu ludzi do tej dzielnicy. No myślę, że dwunastu. Bez problemu to ogarnie wszystko. Pytanie tylko, czy ja tutaj mam dostęp, a właśnie, chata budowniczych. Dobra, dorzucimy im tam jeszcze sześcioro. Punkt dystrybucji, urząd dzielnicy. Punkt dystrybucji możemy zmniejszyć do dwóch.
I do tego sobie przejdą. O, o to chodziło. Dobra, niech oni budują. E, szybkie wytłumaczenie, dlaczego zrobiłem tutaj w ten sposób. E, dlatego, że nie mielibyśmy tutaj jakoś no, specjalnie możliwości, żeby puścić drogę. A dlatego stwierdziłem, że najlepszym rozwiązaniem będzie puścić e, platformy pojedyncze, zrobić po, na, po tej pojedynczej platformie drogę, dołożyć drugą platformę, za chwilkę dobuduję na całych tych drogach platformy i kolejne piętro już będę mógł postawić cztery budynki mieszkalne, nie trzy. Także taki oto plan. Kolejnym pomysłem, jaki wpadł mi do głowy, to było postawienie pomp wody dla tej dzielnicy tutaj znajdującej się po drugiej stronie naszej rzeki. I myślę, że taki sposób pozyskiwania wody będzie dość dobry, ponieważ jesteśmy w, w samym korycie rzeki i jak najbardziej powinno się to sprawdzić. Mam przynajmniej taką cichą nadzieję. Oprócz tego połączyłem sobie dwie strony tutaj tej dzielnicy poprzez dobudowanie drugiej strony tej wieżyczki ze schodami. Powoli tutaj już się nasz teren wyrównuje. Natomiast tutaj prawdopodobnie powstanie mała elektrownia wiatrowa. Już projekt mniej więcej mam gdzieś tam ułożony w głowie. Zobaczymy, czy się to uda. Myślę, że tak. Dlatego w niedalekiej przyszłości również tym się zajmiemy. Tak, czas najwyższy wziąć się za zwiększenie produkcji żywności, z tego względu, że zaczyna mi jej ubywać. A to oznacza, że będę musiał powoli zagospodarowywać tutaj ten teren. Przede wszystkim na obecną chwilę najlepiej pod wiatraki, inaczej, pod młyny. No. A tutaj wiatraki już mam postawione. Powiedzmy, że to będzie taka mała farma wiatraków.
Za chwilkę sobie tutaj puszczę okablowanie, czyli to się zwie tutaj jako wały. I bezpośrednio za tymi wałami już sobie zrobimy młyny, a tutaj w dolnej części będą piekarnie i to będziemy mieli taki mały, można powiedzieć, nasz produkcyjny zagajnik. Tak docelowo się prezentuje tutaj właśnie ten zagajnik gospodarczy, o którym wspominałem, czyli wiatraki, do tego młyny i tutaj z tej strony drogi za chwilkę powstaną piekarnie. Poczekam tylko, aż to wszystko ładnie zostanie zbudowane. Co jeszcze? Tutaj wymieniłem pola drzew na marchewkę. Dostawiłem dwie, dwa gospodarstwa. Zwiększamy produkcję żywności. Tutaj dalej trwa walka o zdobywanie materiałów wybuchowych. Powoli, powoli myślę, że uda się tutaj ten teren fajnie wyrównać. Tutaj również powstaną młyny i piekarnie. Oprócz tego właśnie ta mała elektrownia wiatrowa albo napędzana siłą mięśni. Zobaczymy. Bo tak nie do końca jestem przekonany co do tych wiatraków. No i dostawiłem jeszcze jedną papiernię, ponieważ tego papieru coraz więcej mi tutaj jest potrzebne, a że kłód mam na razie bardzo, bardzo dużo pod dostatkiem, także możemy sobie na to pozwolić, żeby ta papiernia druga również tutaj działała. Tak oto w ten piękny sposób, piękny widok prezentuje się nasza farma wiatrowa, dołączona do tego młyny, piekarnie, koła mocy, w razie gdyby potrzeba było przestawić się na ręczną produkcję energii, oraz jako że mamy dostęp już do papieru z dwóch papierni, wybudowałem również prasę drukarską, co pozwoliło nam zacząć produkować książki oraz zwiększyć dobrobyt u naszych podopiecznych.
Co mam nadzieję przełoży się również na produktywność naszych milusińskich. Niech tylko spojrzę, co książki dają. Tempo pracy plus dwadzieścia procent. Także fajnie się składa. Tutaj już powoli, powoli mam teren ładnie wyrównany. O, woda już tutaj sobie dopłynie do samego końca. Produkcja żywności również się zwiększyła. Także jesteśmy na prostej. Tak, czas najwyższy, aby również tutaj w tej dzielnicy powstały jakieś mieszkania. Niech powoli ta dzielnica staje się samowystarczalna również w siłę roboczą. A standardowo budujemy sobie według już znanego nam planu. Jak możecie zauważyć, produkcja żywności znacząco nam wzrosła. Tutaj troszeczkę się borykam z problemami wysychania i obumierania plonów. Natomiast jest to związane z tym, że no nie do końca jest przemyślana tutaj ta tama. Chociaż z drugiej strony, jakby nie patrzeć, to spełnia swoje zadanie. No ale wiadomo, jest to pierwszy mój taki większy projekt i jestem z niego zadowolony. Pomimo tych niedociągnięć, tych problemów, które tutaj się pojawiają, to całkiem sprawnie to idzie. Jedyne, co jeszcze muszę zrobić, to tak, to usunąć, tutaj puścić schody, o, i dołożyć ścieżki. Tu jeszcze problemem może być to właśnie, że maksymalnie wydaje mi się, że drugie piętro jak powstanie, to yy, może nam braknąć po prostu zasięgu, aby wybudować coś jeszcze wyżej. Yy, Widzę, że kolejnym problemem jest również brak yy, siły roboczej tutaj w tej dzielnicy. Mogę przerzucić, mogę przerzucić. To sobie przerzucimy do Yy, to jest szóstka. Tak, do szóstki sobie przerzucimy dziesięciu. Dobra, i powoli to powinno zacząć funkcjonować. A tutaj ta dzielnica już jest fajnie samowystarczalna w wodę i w jedzenie. I docelowo, jak możecie zobaczyć, tutaj to wszystko mam przeznaczone do wyburzenia, do wyrównania, ponieważ jest tutaj ładne połacie terenu równego. I tutaj sobie stworzymy również miejsce, gdzie będziemy uprawiali czy to zboże, czy to ziemniaki, bądź marchewkę. A to po to, no, żeby nasza kolonia jednak w te podstawowe zasoby była dość bogata. Tu jeszcze cały czas kombinuję, jak dorzucić, znaczy dorzucić, jak tutaj połączyć to wszystko, a żeby woda bez problemu tutaj się dostała, ponieważ chciałbym tutaj ten teren również wykorzystać, ale to z tym się akurat nie spieszy. Na razie sobie idziemy tutaj w tą stronę docelowo, ten teren, żeby zająć i rozbudować, a dopiero później będziemy się tutaj bawili w pozostałą resztę. Nadeszła pora, żeby wyznaczyć sobie kolejną dzielnicę. W tym miejscu, w którym Wam już wcześniej pokazywałem. Na razie niech tutaj ten teren sobie powolutku zaopatrują w materiały wybuchowe. Nie będziemy się z tym spieszyli. Po prostu tak jak będzie dostępność materiałów wybuchowych, tak sobie będą tutaj to uzupełniali. Natomiast już tutaj wyznaczyłem taką, można powiedzieć, strefę, czy tam yy, dzielnicę nową. I tak mam nadzieję tylko, że jak tutaj yy, wykarczują te pieńki, że ta jednak dzielnica tutaj będzie w całości pokryta. I tutaj będziemy mieli same pola, tylko i wyłącznie pola. Zaczniemy sobie tutaj obsiewać wszystko pszenicą. Z kolei te dwa poletka tutaj, które mam, Całkowicie stąd znikną. Przerzucimy sobie zbiorniki na wodę. Wszystko tutaj poukładane zamiast tych pól. Również papiernia, również wytwórnia zębatek. Wszystko zostanie tutaj przeniesione w miarę możliwości. I będę chciał tutaj tą dolną część, czyli tutaj, gdzie jest to drugie pole, całkowicie zniszczyć, puścić tędy wodę i tutaj wybudować taką małą elektrownię wodną. Plan niby doskonały, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie jest dobrze, mógłbym nawet powiedzieć, że jest bardzo dobrze. Jedzenia, jak widzicie, w momencie, kiedy się wziąłem za to, żeby interweniować w sprawie pożywienia, mieliśmy sześć tysięcy bodajże, na obecną chwilę czternaście tysięcy, więc idzie to fajnie do przodu. Jak również prawdopodobnie za chwilkę zacznę tutaj budowę tej elektrowni wiatrowej, o której również wspominałem wcześniej. Dołożyłem jedno gospodarstwo, jedną wieżę irygacyjną. No i póki co jakoś powolutku to działa. Moi drodzy, docelowo ma wyglądać tutaj ta dzielnica. Jak możecie zauważyć, nawalone jest tutaj tego masę. Ale oprócz tego stwierdziłem, że te podwyższenie terenu, które wcześniej chciałem zlikwidować, wykorzystam sobie do pozyskiwania drewna. I w ten oto sposób ten, można powiedzieć, pagórek, tak, przerobiłem na las. Dołożyłem kilka zbiorników na wodę. Za chwilkę zębatki będą tutaj transportowane do budowy. I co? Sześć gospodarstw, sześć wież irygacyjnych. Sprawdzimy, jaki to w ogóle będzie miało sens, żeby transportować tutaj wodę, bo zastanawiam się nad tym, żeby tutaj te pompy podłączyć pod tą dzielnicę. Nie wiem, czy mi się to uda, bo jednak jest to dość daleko. No ale jak nie sprawdzimy, to się nie przekonamy. Myślę, moi drodzy, że to będzie wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. No właśnie, tutaj też już problemy z wodą. Wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek.
W kolejnym będziemy się bawili dalej w ogarnianie tego wszystkiego. Może podpatrzę jakieś ciekawe pomysły u innych, czemu by nie. Może coś akurat uda się tutaj wprowadzić, wykorzystać. Jakieś ciekawe tipsy może się uda wyłapać. Także serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne, jak również na serię z Medieval Dynasty. Zapraszam również na sesję live, które w ostatnim czasie się pojawiły i mam nadzieję będą się pojawiały dalej. Wszystko zależy też od tego, czy będziecie się pojawiali na tych streamkach. Trzymajcie się ciepło i na razisko.